Brick Game dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć in jeden to jeden z modeli przenośnej gierki elektronicznej, które były popularne w latach dziewięćdziesiątych w Polsce. Modeli było bardzo dużo, ja akurat tutaj mam E dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba w większości domów gierki te były używane w toalecie podczas dłuższego posiedzenia. Tak wyglądała era przed smartfonami. Do dziś mam jeden egzemplarz tej gierki, ale jak na dzisiejsze standardy jest nieco toporna i duża. Choć z drugiej strony trzeba przyznać, że bardzo wygodnie leży w dłoniach i ma bardzo mocny głośnik. A jakie gry występowały na moim egzemplarzu? Przeróżne. Właściwie aż ciężko uwierzyć, że da się na takich pikselach stworzyć aż tyle gier. Były tam jakieś czołgi, wyścigi dwutorowe, trzytorowe, strzelanki, strzelanki w drugą jakby stronę, coś a la Frogger, Tetris, Arkanoid. No przegląd wszystkich gier widzicie teraz na ekranie i są to tylko takie gry, że tak powiem, autorskie. Nie załączam tutaj wariacji jednej gry, bo takich też jest na tej konsolce sporo. No ale przyszedł dwudziesty pierwszy wiek, mamy teraz trend mini, miniaturyzacji w elektronice i to samo spotkało właśnie tą gierkę elektroniczną. Tak powstała miniaturowa wersja, która już bez problemów mieści się w kieszeni. Miniaturyzacja niestety sprawiła, że konsolka o wiele gorzej leży w dłoniach. Przyciski są za małe, po prostu przy większych dłoniach ciężko, bardzo ciężko się na niej gra, zwłaszcza w takie tytuły, które wymagają zręczności. Głośnik wprawdzie jest, ale no niezwykle cichy. Zresztą sprawdźcie, jak wypada głośnik w miniaturowej wersji przy swoim starszym bracie. Gier jest trochę mniej, ale powiedzmy, że no te najważniejsze są. W sumie najważniejsza to Tetris.
I nic więcej. Jakby tu podsumować ten krótki film i to małe porównanie. Do czego właściwie jest ta mini konsolka, do czego to się nadaje? Hmm, do poważniejszej rozgrywki raczej się nie nadaje, ale jako brelok do kluczy, czemu nie? Gdzieś tam w kolejce do supermarketu, czy lekarza, czy, czy gdziekolwiek w kolejce można sobie tam popykać. Klucze zawsze mamy raczej przy sobie. Chociaż smartfony w sumie też, no ale dajmy na to, że smartfon nam się rozładowuje. Wtedy z pomocą przychodzi ta wspaniała gierka.